Siemaneczko, witam bardzo serdecznie, z tej strony Burż, witam w kolejnym odcinku z gry Hero Zero na kanale. W dzisiejszym odcinku zawalczymy sobie na zadaniach nadzwyczajnych i to nie zrobimy jednego, tylko będziemy, tak jak sam tytuł odcinka mówi, walczyć do upadłego. Póki nie odpadnę, dotąd będę walczył, bo trzeba trochę te zadanka przetkać. Przez ostatnie openingi kasyna nie nagrywałem nic innego oprócz właśnie kasyna, dlatego zadania nadzwyczajne się, no można powiedzieć, tutaj przyblokowały, <laughs> jak widzicie, ale przynajmniej wiadomo, że jestem słowny i poza odcinkami zadań nadzwyczajnych nie robię. A nie chciałem mieszać zadań nadzwyczajnych z openingami kasyna, chciałem, żeby odcinki z kasyna to były tylko odcinki z kasyna. No więc jest jak jest, ale na dzisiejszym odcinku sobie przyciśniemy i zbijemy kogoś jeszcze na pojedynku. Zacznijmy może w takim razie od tych pojedynków. Zjedziemy trochę na dół. Jakiś hipcio. Głośno bardzo coś mam. O, tak lepiej. No więc poprosimy hipcia 3 razy. Ok. Kamil Boss. Jeszcze Kamila Bossa sobie zbijemy 2 razy, bo na tyle tylko starczy. I liga coś może na lidze, tylko na lidze to już raczej w rzutkach. Alaneczek. Swoją drogą to kasyno to takie średnie. Liczyłem na większą ilość towarzyszy, a niestety wypadło jaka wypadło, tam chyba łącznie 11 różnych, nie licząc oczywiście powtórek. No gdyby te powtórki nie wyleciały, to byłoby całkiem nieźle. A my tak, myślę, że nie ma na co czekać i przejdziemy do tych zadań nadzwyczajnych, tylko tak. Może ten animację sobie Zadaniach nadzwyczajnych. Ok, tak będzie szybciej. Jak sobie wyłączymy animację i zaczynamy. Zadanie nadzwyczajne, co tam błyszczy? Poziom podstawowy. No kurde, widzicie, przeciwnicy mają 75 poziom. Ja mam swoją drogą już 143. Na tym odcinku walczymy, słuchajcie, do upadłego na zadaniach nadzwyczajnych, tutaj zwykłych i tego trybu specjalnego, a w kolejnym odcinku zawalczymy na trybie hard. Wypróbujemy ten tryb, bo jeszcze tam nie walczyłem i odbierzemy sobie bohaterskie czyny. Zobaczymy, czy uda się jakiś level na odcinku nabić. Mam 143. Zobaczymy, jak będzie pod koniec. I zadanie nadzwyczajne zaliczone. Tryb specjalny. Rozpocznij. A na trybie specjalnym przeciwnik ma poziom 100. Dobra. To zaraz, zaraz. Teraz lecimy z kolejnym trybem podstawowym zadania nadzwyczajnego. No, masakryczne się zaległości narobiły. Satysfakcjonujące jest takie pokonywanie przeciwników. Szkoda tylko, że przedmioty nie lecą za ciekawe. Ale kasa przyda się do rozwoju kryjówki. O, brak miejsca w inwentarzu. Dobra, no ale to wszystko na sel. O, i wykroje też się porobią. Myślę, że sporo przedmiotów do wykrojów również padnie. Ale tak, musimy sprzedać wszystkie przedmioty. O tak. No, te setóweczki. To jest do niczego nieprzydatne. No i jak dla mnie. Gdyby były dobre i trafiłyby się kilka z tego samego setu, no to można by popróbować. No ale my cóż, lecimy dalej. Zadanie nadzwyczajne nie z tego świata. Tryb podstawowy.
Może mój pecik dobije dzisiaj 30 poziom. Sympatycznie by było. I lecimy z ostatnim przeciwnikiem. No i zaliczony kolejny tryb podstawowy. Zostały jeszcze dwa, co tam szlifują. Mam nadzieję, że ten ostatni też się uda zrobić, choć nie musi się udać. I myślę, że przed rozpoczęciem kolejnego trybu, kolejnego zadania zwyczajnego, porobimy coś trybu specjalnego. No bo tak jak mówię, walczymy do pierwszej wtopy, czyli zgodnie z tym, jeżeli tam bym padł na trybie podstawowym, to nie mógłbym robić specjalnego, a chciałbym go porobić. Także staramy się nie wdepnąć na minę. Dobra, to niech to się sprzeda od razu. O. Ale... A nie, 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 nie. To poproszę sprzedać. Dobra, no i kolejne zadanko zrobione. Ktoś mnie zaatakował. I znowu sprzedajemy zapchany plecak. Dobra. Sprzedane, sprzedane. No i zobaczymy, co na tym ostatnim zadaniu nadzwyczajnym. Co tu się programuje. No i pierwszy przeciwnik ma 135 poziom. 137 rzutki.
Tutaj jest już, powiedziałbym, że dość niebezpiecznie, bo mógłbym się wywrócić. Ja mam poziom 143, a kolejny przeciwnik ma też 143. Dlatego chwila. To zostawmy na koniec. Taktyczny odwrót zróbmy. I tak. Tutaj przeciwnik numer 10, no. Kolejny tryb specjalny zrobiony. I cóż. Lecimy dalej. Tryb specjalny, wszystko pod wodą. Ojeju. Przeciwnik 85. Poziom ma. Te żółteczki sobie odłożę. I lecimy dalej, lecimy dalej. Wbiliśmy 144 poziom. A na towarzyszu 28. Przeciwnik numer 5. I myślę, że kolejny tryb specjalny będzie zaliczony. No i mamy kolejny tryb specjalny. U, a ile expa w ogóle wpadnie z czynów za to wszystko. No i cóż, lecimy chyba dalej. Co tam błyszczy? Tryb specjalny. No i przechodzimy do sklepu sprzedać kolejne śmieci. W ogóle w tych wykrojach nazbiera się sporo nagród. Po tych zadankach nadzwyczajnych. Ale to dobrze. To znaczy dobrze, jeżeli to nie są treny, bo już dość tych trenów. Po kasynie to jest... To mam ich już po dziurki w nosie.
Lecimy, walczymy. Swoją drogą jest piątek, jutro startuje event wielkanocny i chyba coś będzie któregoś dnia podwójny exp. Jakoś niedługo. Mam odłożone naprawdę sporo energii. Jeżeli to będzie tylko jednego dnia podwójny exp, no to może być w ogóle tak, że nawet się nie wyrobię. I nie zrobię tego wszystkiego, co mam odłożone, bo może być tego po prostu za dużo. I ostatni przeciwnik. O, już z większym poziomem od nas. Ale mamy go. Przekręt na całego. Zrobiony. Kolejna sprzedaż. Dobra, jak to teraz wygląda? No już coś lepiej niż na początku. Ale tak. Przechodzimy do zadania nadzwyczajnego, w którym już nie musi być tak łatwo. I choć pierwsi przeciwnicy to... Choć pierwszych przeciwników można pokonać z palcem w tyłku, to niekoniecznie musimy ten tryb zakończyć powodzeniem. Także myślę, że wywrotka jest coraz bliżej. I tu przeciwnik ma już 147 poziom. Dlatego na nie z tego świata myślę, że już zbastujemy. Ewentualnie spróbujmy jeszcze tryb podstawowy, co tu się programuje. No na razie idzie.
I ostatni przeciwnik trybu podstawowego, co tu się programuje na poziomie 150. I mamy go. Udało się. Zaliczone wszystkie tryby podstawowe. Zostało tylko dokończyć tryby specjalne. No a więc nie pozostaje nic innego, jak tylko wywrócić się na którymś z przeciwników tutaj. I padliśmy. Siódmy przeciwnik trybu specjalnego na nie z tego świata zakończył ten odcinek. Ale myślę, że jest bardzo dobrze. Udało się zrobić niemalże wszystko. Na kolejnym odcinku spróbujemy trybu hard. No to jest niby coś nieco lepsze. A zresztą idziemy na sell. No udało się wbić prawie dwa poziomy. I tak w tych wykrojach. Oczywiście najwięcej to jednostek motywacji. No ale tu mamy. Ojejku, jejku. Także słuchajcie, w tym odcinku to by było na tyle. Zobaczymy, jak pójdzie w kolejnym trybie hard. I za obejrzenie serdecznie dziękuję. Zapraszam na poprzednie, jak i kolejne materiały. No i cóż, dobrze, że udało się to pocisnąć wreszcie, bo niepotrzebnie zalegały te zadanka nadzwyczajne. No ale nic. Tym razem jeszcze raz dzięki za obejrzenie, trzymaj się i do usłyszenia. Cześć!